Cześć, siemano, z tej strony Wojtacha, są ze mną. <laughs> Dobra, gramy w MC na serwerze, który podam w opisie. Dobra. Dobra, nie, bo poczekaj, bo mi coś się dzieje. Patrz, ja nie dotykam nawet klawiatury, mi wszystko chodzi samo. Fuck. Ej, ale zostaw mnie, czekaj. Tygrys, zostaw, czekaj. No dobra, no to chciałem wam pokazać ten serwer na 1.7.2. Nie, bo ja mam oryginałkę. Fuck. No i tak. To jest moja chatka puchatka. Fuck, nie umiem wyjść. Ała, tygrys, zostaw. Wy ty, ej, nie działa mi nic, nie? Dobra, fajnie, że latasz. Co robicie? Dobra, no to... No wy ty, nie działa mi ten. No to koniec.